I...
Józek szuka, czego szukasz?
No kurwa maskę otworzyć. No nie działa, kurwa, no nie działa. Zablokowała się kurwa kierownica i chuj się bombki. Kurwa jebana. Dawaj do przodu, kurwa, może ta? To kurwa nie działa, za chuja.
Ale co ty chcesz zrobić?
No maskę otworzyć, kurwa, no. I ta Franca się nie otwiera, chuj wie, którym guzikiem, kurwa.
Jak jest tym guzikiem? Dźwignia to guzikiem, dźwignią się otwiera.
No jak? No to dzi... A skąd będzie dźwig, kurwa?
Dźwignia, takie pociągnięcie trzeba, wajtę.
Tak?
Tato może coś wyłapać do tego.
Kurwa. No to kurwa są biegi, a nie kurwa dźwignia.
No to są biegi, no. No to się maskę otwierał, zapyski i maskę do góry.
No.
Tam narysowano jest.
No to pier... Co masz kurwa narysowane?
Narysowano jest maska, Józef.
To jest muchawe są kurwa, nie widzisz?
Na dole, koło nogów masz, tam. Nie tu, z przodu na tym, na atrapie.
Na dole?
Tam maskę masz narysowaną, muszę pociągnąć.
No co ty odpierdal...
No. Tam się pociągnął, powiedz.
Co ty odpierdalasz? Czekaj, to są kurwa...
Weź śrubokręta i podważ z przodu.
Tak, pizdy ci będę śrubokręta.
No. No otwórz, no, no pociągnij tylko tak.
Kurwa.
Herby mogę wytrzymać.
Kurwa, czekaj no.
Powłączasz wszystko, a później to będzie wyłączył, to?
No to kurwa... No, powłączałem wszystko i chuj się bombki, kurwa, maska się nie otwiera.
Może go przykręcę jeszcze.
A, bo kluczyki kurwa zabraliście. Chyba.
Jak? No.
No jak, bo nie ma kluczyku.
To palcem spróbuj wykręcić tam.
No. To w pizdę odkręcę, kurwa, tam. Ani w pięć, ani w dziewięć, kurwa.
No pochyl się tam ci mówię, no.
Kurwa, czekaku.
No tam koło lewej nogi, koło lewej nogi masz.
Kolewy?
No. Zobacz, ciągnij.
Kurwa.
Niżej.
To są guziki, kurwa.
Jak guziki.
Jedynka, dwójka, trójka, kurwa, ja wiem.
Albo przekręć.
Ale bo hamulec i gaz, kurwa, i pedał, no. Kurwa jebana. To są dmuchawy, kurwa.
Chyba nie otworzysz tej... Chyba nie otworzysz tej maski dzisiaj.
Kurwa, Karol zapierdolił kluczyki, jak mam otworzyć, kurwa? Cholą mi pokaż, jak to się otwiera.
Nie wiem, bo ja się na samochodach nie znam.
Nie zna? No to nie dobre. Boże, kochany.
Dobra.
Ale